Poszło?
Poszło, bo jest rec? Jest rec.
Dobra. Jest dzisiaj niedziela. Rozmawiamy, taki drugi wywiad z Maciejem na temat religii w ogóle. Ale najpierw chciałem spytać o plany racjonalistów. To jest stowarzyszenie już, więc stowarzyszenie polega w zasadzie na tym, że jest to grupa ludzi, którzy mają wspólny cel. Więc chciałbym spytać o dwie rzeczy.
Tak.
Pierwszy cel krótkoterminowy i cel główny, główne założenie.
No, krótkoterminowy, Radku, to rozumiem, że mówisz o planach na przykład na ten rok. One są określone. Próbowaliśmy zaprosić na nasz trzeci festiwal racjonalistyczny w Krakowie Dawkinsa, autora Boga Urojonego. Ja się z nim spotkałem, rozmawiałem i prosiłem go o przyjazd. On niestety odmówił. Mamy nadzieję, że uda się go ściągnąć w tym roku, jeżeli ranga wzrośnie jeszcze bardziej, bo on jest bardzo czuły na punkcie tego, żeby byle gdzie się nie pokazywać. Więc może to były jeszcze za niskie progi na jego nogi w zeszłym roku. Spróbujemy w tym roku. To jest jeden...
Wiesz, ma prawo się cenić, ma prawo się cenić.
No i dobrze, że się ceni, bardzo dobrze, to trzeba się cenić i byle gdzie nie chodzić. On przede wszystkim nie chodzi na spotkania z kreacjonistami, natomiast my rozumiemy dlaczego.
Dlaczego nie? Fantastyczni goście, uwielbiam ich.
Ale to można ich lubić, ale przede wszystkim te ich ciekawe argumenty.
Ja.
Ale naukowcy raczej nie chcą być posądzani o to, że oni dyskutują na argumenty, bo to po prostu nobilituje kreacjonistów. Więc to byłby jeden cel, na przykład zaproszenie Dawkinsa i zorganizowanie czwartego festiwalu racjonalistycznego w tym roku.
W jakim mieście? Gdzie?
Powiedzmy, że otoczka tajemnicy na razie nie ujawniamy, rozmawiamy na ten temat, trzeba plan obmyślić.
Ale w Polsce.
W Polsce oczywiście, w Polsce, tak.
W jakimś polskim mieście.
No tak.
Londyn.
Nie ma takiego miasta Londyn.
Jest.
<laughs>
Jest Lądek Zdrój. Dobra.
Oczywiście mówimy o polskich komediach w tej chwili.
Przepraszam, macie jakiś ogień?
Mamy.
Dla mnie?
Jasne.
W tej chwili jest przerwa na udzielenie ognia.
A, kręcicie film cały czas?
Czekaj, jak będę miał.
Kręcimy film.
Będziemy.
A, sorry.
<laughs> Kurde, wiesz co?
To się wytnie.
A nie, czekaj, mam.
Nie, właśnie powinieneś to zostawić.
Dobra. Stop, tak?
Jedziemy.
Jedziemy z koksem, jedziemy.
No.
Wracamy po przerwie technicznej. Ja mówiłem o planach Polskiego Stowarzyszenia Racjonalistów na rok 2009, więc to jest przede wszystkim czwarty festiwal racjonalistyczny.
Który jeszcze, no nie wiemy gdzie, prawdopodobnie będzie gdzieś tak, na pewno będzie w drugiej połowie roku, więc jeszcze trochę czasu jest.
Jeszcze nie wiemy gdzie.
Jednym z planem jest zaproszenie ewolucjonisty, autora Boga Urojonego Richarda Dawkinsa do Polski. Nie jest to bez szans, zobaczymy, jak to się uda. Poza tym mamy kilka innych projektów. Jednym z nich jest na przykład powołanie zespołu do światopoglądowego do ochrony praw osób niewierzących, bezwyznaniowych w Polsce, żeby nie byli dyskryminowani. To niedawno było rozważane i będziemy coś takiego robić. Będzie to na pewno wsparte przez wywiad w tygodniku Fakty i Mity. I jest jeszcze kilka innych ciekawych propozycji, takich jak kampania Zmieniamy artykuł 196 kodeksu karnego. No w tej chwili raczej ona ma małe szanse sukcesu, bo trzeba 100 tysięcy głosów. Raczej nie jest to bardzo realistyczne, żebyśmy to zebrali, więc to było prowadzone w zeszłym roku. I tego typu kampanie są co jakiś czas wymyślane, że tak powiem, omawiane i realizowane. Inna kampania, którą grupa z Krakowa wymyśliła, to jest zaszczepienie w Polsce kampanii autobusowej, tak zwanych ateistycznych autobusów z tym napisem słynnym: prawdopodobnie nie ma Boga, teraz przestań się martwić i ciesz się życiem.
Ale to jest kampania zorganizowana przez towarzystwo, jak ono się nazywa? Tutaj w Londynie.
Tutaj to zostało zorganizowane przez British Humanist Association, czyli Brytyjskie Towarzystwo Humanistyczne, którego ja też jestem członkiem.
Okej.
Ja dzwoniłem.
To im trzeba oddać zasługę, także musimy to powiedzieć.
Tak. Oczywiście to zostało wymyślone w autobusie, te autobusy, przepraszam, w Londynie i te autobusy już tu jeżdżą po Londynie.
Okej.
I mamy zielone światło i zgodę British Humanist Association na przeniesienie tej kampanii do Polski. To jest na przykład kolejna kampania. I kolejny pomysł na przykład to jest happening. Jest kilka pomysłów na happeningi typu ateiści wyjdźcie z szafy. To w tej chwili jest dyskutowane, czy również happeningi wchodzą w zakres naszej działalności, bo happeningi to jest taka bardzo niekonwencjonalna forma dzieł ekspresji, że tak powiem. W tej chwili jest to rozważane, w jaki sposób to najlepiej zrobić.
Dobra, ale to wszystko...
I to są te plany krótkoterminowe, a ty jeszcze, Radku, mnie spytałeś o długoterminowe.
Czekaj, czekaj, czekaj. A tak. Długoterminowe, ale chodzi mi o to, Czy nie polega to wszystko na negowaniu systemu społecznego, w jakim żyją Polacy? Czy to jest, wszystkie happeningi są robione przeciw, ta kampania jest robiona przeciw. Chodzi mi o to, czy nie można by tego zrobić na bazie dialogu międzyludzkiego, dialogu w obrębie całego społeczeństwa. To znaczy zmaganie się z jakimś problemem w sytuacji, kiedy jedna strona uważa, że nie ma problemu, a druga strona uważa, że jest problem.
No niestety tak to właśnie wygląda. Kościół uważa, że wszystko jest okej i nie chce, albo nie za bardzo mu zależy na tym, żeby dostrzec te problemy, które są podnoszone przez nasze środowisko.
Dobrze, ale nie można twierdzić oficjalnie, że Kościół jest jakimś nosicielem zła, on robi wszystko niewłaściwie, wszystko jest nie tak.
Nie no, my tego nie powiedzieliśmy, także...
No nie można, no tak, ale z tego wynika, bo wszystko, co robi teraz, robią racjonaliści, wynika ze stania w opozycji do Kościoła.
Mhm. Może ja powiem w ten sposób.
Tylko i wyłącznie.
To nie jest tak, że my robimy na złość Kościołowi albo komuś tam na złość i wrażamy sobie uszy, czy robimy coś przeciwko, tylko my walczymy o większą wolność w przestrzeni publicznej,
No, dokładnie. O to mi chodzi. Okej.
o respektowanie tych zasad konstytucyjnych, czyli świeckiej przestrzeni publicznej, która jest już w tej chwili zrealizowana i przestrzegana w prawie wszystkich krajach europejskich, właśnie za wyjątkiem takich krajów jak Polska czy prawdopodobnie Malta, tudzież notabene Białoruś, bo jak wiemy, autorytaryzm absolutnie nie przeczy klerykalizmowi, a wręcz przeciwnie, bardzo go wspiera.
Dobra, ale teraz tak. Mamy państwo takie na przykład jak Watykan. Tam jest 500 osób w sumie chyba.
No takie quasi państwo można powiedzieć.
Ale jest uznane, dlatego że ma swoich konsuli, ma głowę państwa, ma swój organy wyborcze, nawet ma swoją armię.
Ale trochę się nie zgodzę, bo to...
<laughs>
Tak, mają tam gwardię szwajcarską.
Dobra, i
Jest państwem dlatego, że ma pocztę i maszt radiowy i dlatego są członkiem dwóch organizacji międzynarodowych i w zasadzie to czyni z nich państwo tak naprawdę.
fantastycznie, ale chodzi mi o to, że w tym państwie jest bardzo mała przestępczość na przykład.
Ale dobra, już nie wchodźmy więcej w to, słucham cię.
Czyli czy to nie jest fajna rzecz, powiedzmy, mieć państwo stricte religijne, oparte tylko i wyłącznie na zasadach religijnych i wtedy będziemy mieli pewność, że powiedzmy nie będzie przestępczości, nikt nie będzie robił kuku nikomu, wszystko będzie okej.
To znaczy mówisz,
Czy to nie jest najłatwiej, tak?
rozumiem, Radku, że mówisz o teokracji.
Tak.
No teokrację mamy w tej chwili w Iranie. Możemy sobie oczywiście wprowadzić teokrację, taką ala, że tak powiem, muzułmańską, bo takie chrześcijańskie wersje teokracji muzułmańskiej były w przyszłości i one w dalszym ciągu są możliwe jako opcja, albo przynajmniej postulowane przez niektórych ekstremistów, ale to się odbywa kosztem na przykład tego, że właśnie w tym teokratycznym Iranie wiesza się homoseksualistów, w Arabii Saudyjskiej jest kara śmierci za odstępstwo od islamu i tak dalej, i tak dalej, więc raczej ja bym nie chciał takich kosztów, takiego tak zwanego ordungu.
Czekaj, czekaj, ale jest jedna rzecz. Dobra, ale mimo tego ordungu, mimo tej teokracji, trzeba pamiętać, że Iran jest pierwszym na świecie państwem, jeżeli chodzi o ilość blogerów internetowych. To jest ciekawe.
No bo oni mają...
Teokracja wcale nie wyklucza nowoczesności czy pójścia do przodu. Dzięki temu, że jest...
Raczej mi się nie wydaje, ja bym tutaj z tobą się niestety nie zgodził.
Nie? To jest statystyka. Pierwsze miejsce na świecie pod względem ilości blogerów.
Ale dlaczego? Właśnie dlatego, że nie mogą się wypowiadać, więc wypowiadają się do świata.
Zgadza się. Zgadza się.
No więc to jest takie... W podobny sposób można powiedzieć, że prześladowanie Żydów sprzyja rozwojowi bankowości, bo kiedy Żydzi byli dyskryminowani oficjalnie w pierwszej Rzeczpospolitej, oni nie mogli wykonywać pewnych zawodów i to, co im zostało, to było trudnienie się pogardzaną przez chrześcijan i w tej chwili także bardzo muzułmanów lichwą. I stąd wzięło się to ten